Cześć, witajcie na naszym kanale Tatunio i Synusie, ze mną jest kto?
Maciek.
I nagrywamy dzisiaj znowu o Minecrafcie, o moim wieżowcu, a tutaj jest Maciek.
Tak, to jest mój wieżowiec i dzisiaj robimy nóweczka wieżowiec.
No.
Nie potrzebujemy kilofa, bo to szkło się szybko niszczy. Więc bierzemy najpierw zwykłe.
No. Ja... Nie.
Dobra, mamy.
To się szybko niszczy.
Dawaj kółko. Ja, zro- ja je odzworuję, a ty... Okej?
Ale ona nie jest z kółka.
Ale je, jest.
A ty też miałeś z kółka?
Nie kwadratu, ale z kółka będzie lepiej ci wyglądać.
No w sumie on też jest taki z koła. Dobra, ja idę. Nie wiem, po co mi jest kilof nederytowy.
Dobra, tak może być kształt, czy nie?
Pokaż.
Może być, czy...
Może być.
To czekaj, tylko ja coś zrobię.
I coraz mniejsze dawaj, ok?
Tak, najpierw jest...
Bo to jest coraz mniejsze, aż tak do wysokości.
Dobra, robimy.
Z czego to co pamiętam?
Pierwsza wys... Dobra, czyli... Dawaj.
Nie.
A ja mam robić... Ja mam robić ściany?
Trzeba zrobić podłogę pierw.
A ja mam robić ściany?
Ścianę? No.
Dobra, to ja już robię. O Jezu, to jest podłoga.
A ja mam nadzieję, że nam wyjdzie. A jak nie będzie nam dobrze szło,
To zapauzujemy.
tak. I zostawcie łapeczki w górę, kliknijcie dzwoneczek i zasubskrybujcie nasz kanał. To przytniemy wam serduszko, prawda, Maciek?
No. O nie, Krzysiek, ja mam plan.
Co?
Czekaj, bo ja tu trochę coś zepsułem. Tu będziesz...
Coraz mniejsze, pamiętaj.
Czekaj, bo zły kształt chyba zrobiłem. Nie, dobrze zrobiłem. Chyba ta podłoga jest... Nie! Usuń tą podłogę i zrób z kolorowych, żebym wiedział, gdzie jest ściana.
A wiesz co, bo to chyba zrobimy na kwadratowo, mi się zdaje.
Nie, kółko lepsze.
Nie będzie lepiej wtedy, ile to, a ty, a ty robisz coraz bardziej...
Dobra, to zacząłem się za chwilę, aż usuniemy.
Już jesteśmy.
No, usunęliśmy. Robimy kwadrat, a ja go oznaczę.
Taki prostokąt bardziej, wiesz?
Tak może być?
No.
Dobra, to tutaj być taki.
Nie aż taki za gruby, bo on nie jest aż taki gruby.
Tak może być?
No.
Ja musiałem to szkło robić, nie wiem z ile. Bo ja muszę czekać.
A ile u ciebie, a ile żeś tam zrobisz szkieł?
Musiałem szukać ile plaż, żeby zrobić ci wieżę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem.
To tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli to... Dobra, tak zostawiamy i robimy ściany.
No. Ale że coraz mniejsze.
Ja chyba wiem, taką piramidę ci chodzi? A nie, dobra, wiem.
To nie jest piramida, ten wieżowiec.
A ile mam tak zrobić? Tak może być?
Co?
Tak może być na razie? Ten wieżowiec będzie chyba większy niż mój. Tak może być taka ściana, później zmniejszamy ją. Czyli robimy podłogę.
Nie aż taka, no weź.
Nie aż taka?
Trochę mniejszą.
Ale będzie wtedy wyższa. Bo ona jest, ma z jakieś tysiąc trzysta metrów.
Nie, ten wieżowiec ma osiemset dwadzieścia osiem metrów.
A taka ściana?
No. Czekaj, ja się będę podbudowywać.
Oj, sorry.
No nie wal, bo jak akurat chciałem tam wejść, to ty już musiałeś.
A, dobra.
Dobra, jest.
A później się zajmiemy wejściem jakoś. No ogarnę.
Dobra. Nie no, ja już nie mogę.
Czekaj, ile to ma wysokości? Pięć, dobra. A to jest, to jest cztery.
Ej, tutaj jest jabłko. Mam nadzieję, że nam wyjdzie.
No zobaczymy. Mi się wydaje, że to szkło nam wystarczy.
No. Pomału do siebie dochodzimy już, o nie.
Bo Nowek chciał zrobić z takiego niebieskiego, z niebieskiego bloku. A ja powiedziałem, że, że a ja powiedziałem, że ze szkła będzie lepsze.
Nie, to był niebieski beton.
No i się stało, ze szkła robię.
No.
Podłogę zrobimy z drewna. Jakoś rozwalimy to, albo garną łopatę stosunkuję.
Dobra. Już nie mogę z tym.
Czekaj.
Dobra, pierwsza grubość <clears throat> skończona.
Czekaj.
Jak ty? Teraz podłogę musimy zrobić, żeby to mniej zrobić, więc robimy podłogę.
Żeby nie skakać.
Sufit teraz trzeba zrobić, żeby później zmniejszyć to.
No to to już zrobimy.
Ja mi się wydaje, że to będzie większe niż mój widok. Patrzcie, to jest większe niż... Pokaż ten widok.
Widok?
No tam wiesz, do chmur. Taki jest to.
Czekaj. O tam.
Tam jest ta, ta chmurka do siebie, to tam.
Ja zaraz chyba tam pójdę i pokażę wam.
No to idź, a ja sobie to zrobię.
No idealnie mi się skończyło, to więc idziemy moim przejściem, który bu- budowaliśmy z Maćkiem wczoraj.
Czyli... Tak, to ja to
No, a ja te liście zbudowałem. I zamykamy i idziemy. I te obrazy tutaj.
A czy chcesz, żeby też na samym czubku była twoja głowa?
No, możemy zrobić.
Czy nie chcesz?
No jak chcesz, ja bym zrobił.
Dobra.
Dobra.
Dobra, skończyłem sufit. Ej, nie rób z, z drewno potrzebujemy.
A to tu jesteś. Hmm?
Trochę będziesz się wspinać, powiem.
Aha, dobra.
Bo to ma z jakieś trzysta dwadzieścia bloków wysokości.
Dobra.
A to masz z cztery.
No to lecimy, już jestem w połowie.
To ja robię schody.
Ja tam widzę te, te szkło.
A później to usunę. Dobra, tak.
Na razie twój Maciek wieżowiec jest większy.
Nie, tak już później tak nie będzie. Dobra, teraz robimy o jakieś, o jeden blok mniejszy.
Ale to nie wiadomo. A tylko jak ja się tutaj <laughs> boję być. Bo jestem coraz wyżej.
Tak, i lepiej zobaczyć, że to tylko chmury, bo ja chciałem, ja chciałem, żeby, żeby się dało naszą wioskę zobaczyć, co gdzie wyszło.
Już przeszłam za chmurami.
I teraz mniej bloków zużyjemy. Dobra, tak z, z dwa, trzy piętra zrobimy.
Madziu, patrz, gdzie ja już jestem. W chmurach.
Zaraz powinieneś zobaczyć już podłogę z drewna i tam już jest ten widok.
Chyba już ją widzę. No tak mi się wydaje, że ją widzę. Czy idziemy?
To jak ty wrócisz już do mnie, to ja chyba już skończę.
A jak ty zeszłeś?
Jak zeszłem?
No.
Chyba też musiałem tak schodzić.
Albo spadłem, zginąłem, wziąłem rzeczy i znowu.
Tak już jest.
Oj, pokaż mi to. A tutaj jest, tutaj wejdź.
No co jest?
Czekaj, do góry jeszcze. Tu ci polecam wejść, będziesz jeszcze chyba wyżej. O, tutaj. Tutaj się wi- tutaj nie spadniesz chyba.
No i jak wysoko, no i to mi się podoba.
To jest jakieś trzysta osiemdziesiąt metrów.
Nie wiem, a skoczyć? To jest trochę...
No tak, zgiń, pójdź po swoje itemy i dalej budujemy.
Dobra.
Jeśli nie masz szkła.
I nie wiem...
No może zniknąć będę. Dobra, robię kolejny sufit i robimy. O, jeszcze jakiś. Ej, mi się daje, że chyba mój będzie większy. Ech.
Nie no. To już jest niemożliwe.
No i idź. Po itemy.
Ja się, a ja się zrespię u ciebie w, bl- w bloku.
Gdzie?
U ciebie w budynku, w tym wieżowcu.
A, bo chyba...
Oj. <laughs> Ja cię...
Dobrze, że można.
Postaram się jak najwięcej zebrać mojego H P. Ja idę po moje itemy.
A masz szkło? To jak to?
Szkło to mi się... O, tutaj leży. Znalazłem pierwszy item. I gdzie są ta reszta? Jak to szybko szło.
Jest, już się już. No nie wiem, czy tak ci się będzie podobać.
O, tu są itemy. Dobra. I mogę wracać. Za każde spadnięcie coś się dzieje. I ja wam pokażę taką, ja pokażę tą wioskę. Czy pokazywaliśmy, Maciek?
Nie.
No to się przejadę o tym. To jest już...
Torami, to, to ja specjalnie to zrobiłem, żebyś pokazał wtedy event.
Ale te tory mi uciekają.
No to nie wiem. Ty je niszczysz, czy ten wagonik ci ucieka?
No wagonik. No wagonie.
To zniszcz go i go połóż. O. I na tego usiądź. O, i jedź.
Nie.
Porozglądaj się, żeby widzi- widzowie widzieli cię.
Nie, jak to jedzie.
Nie wyskakuj z tego.
Trochę wolno jedzie, ale teraz zasuwamy.
No zaraz będzie turbo. No bo te czerwone dawają turbo na wagoniku. Ja nie wiem, czy ci się spodoba, czy ja to dobrze robię.
Dobra, jesteśmy tu. I patrzcie, tutaj jest wioska.
Tak się prezentuje. Tu jest tamto, gdzie, gdzie ja tak byłem za chmurami. To mnie denerwowało. Tak. Wiecie co, bo spadłem i... Dobra, wagonik. Kurczę, trzeba go rozwalić chcę. Tu jest trochę masa tych wagoników. No i wróciliśmy. Dobra, Maciek, to pójdę do ciebie chyba.
Tak może być ten wieżowiec, jak przyjdziesz? Bo ja nie wiem, czy to tak powinien zrobić. Bo on jest, on jest coraz...
Tylko tu jest tyle tych drzew, że ja nie wiem.
Ej, Krzysiek, teraz robię ze szkła czerwonego twój wieżowiec, żeby tak był fajnie na czubku zrobiony. Ja już prawie czubek robię.
Już prawie czubek robisz? Ej, ja to widzę. Ej, to zaczyna go przypominać. Musisz jeszcze wyższy, bo to nie jest tak.
Wiem.
Ale dobrze ci idzie. Nie przyznam, że dobrze ci idzie też.
Tylko boję się, że on nie będzie wyższy jednak niż mój. Bo tak patrzę na niego.
A wysokość to, to nie jest ważna. Ważna. Ja teraz właśnie tu jest tak dużo rzeczy z tego drewna.
Popatrz z mojego wieżowca, jak buduję. Będziesz mnie widział.
Dobra, to ja lecę tą windą, która tam żeś zbudował.
Wieżę w niej nie powinieneś utonąć.
Co?
W niej nie powinieneś utonąć, bo tam są bąbelki.
No, które szybko jadą. A jak zdobędę liście jeszcze, to postaram się jeszcze podwyższyć o te liście, żeby zrobić. A jak tutaj jest?
Ty, on już dogania moją górę.
Ej, no. Jestem.
Tylko wysokość jest nieważna, ważna, że jest wieżowiec kolejny nasz.
No. Ja cię... On powinien być wyższy, Maciek.
Wiem, ale czubek zawsze jest u niego długi, u tego wieżowca.
Mhm. I zaraz moja główka będzie wyższa. A ja postaram coś się tutaj, może się uda mi jeszcze zrobić.
Na czym moim wieżowcu?
Co ja... Mm, z arbuza to mogę coś takiego zrobić tylko. Spodziewałem się lepszej rzeczy, to potrzebuję czegoś takiego i papieru do, do tego zrobienia.
Dobra, zrobię czubek. Dobra, Krzysiek. Nasz, nasz twój wieżowiec jest trochę mniejszy. O Jezu, ja nie, nie dobra.
Trochę za dużo ten co zrobiłem, nie?
No chyba za duży.
O Jezu, nie.
Maciek, i to, i to trochę ci też nie wyszło ten wieżowiec.
No i dobra. Nie, ale ładny. Taki trochę inny niż ten twój.
No ale on powinien być jeszcze trochę bardziej wyższy.
On nie musi być wyższy.
Co mnie zabiło? Maciek, czy to też żeś mnie zabił?
Nie, bo ja tu jestem... Jak ja... Był.
Jak mam tą... Jak ja mam...
Ja z tej czapki muszę spaść. Gdzie jest? Dobra, lecę. Ale nie, ładny. Nie przypomina dubajski, ale mi się on ładnie podoba. Jakby to był jakiś też twój wymyślony.
No ale to już ten...
Dobra. Zobaczymy się za chwilę, aż pójdziemy po drewno, bo musimy podłogę zrobić.
Już jesteśmy. Tak wygląda. No Maciek, tak wygląda dół, a tak wygląda góra.
Efekt końcowy? No. Jeśli wam się odcinek spodobał.
To zostawcie łapeczki w górę i subskrybujcie nasz kanał.
I się nie dziwcie, że mamy tryb kreatywny, żeby było lepiej widać ten filmik. O Boże, wieżowiec. Bo tak to te serduszka i ten głód nam przeszkadza. A jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczki w górę, a my się żegnamy.